Apostoł Paweł w drugim liście do Koryntian, w drugim rozdziale powiedział, że pisał do nich z głębi serca, pośród wielu łez, nie aby ich zasmucić, lecz aby poznali nader obfitą miłość, jaką żywił do nich. I Biblia to wciąż Boże Słowo skierowane do nas z głębi Jego serca. Posłuchaj dziś tych słów. Ale bowiem słońcem i tarczą jest Pan, Bóg. Łaski i chwały udziela Pan. Nie odmawia tego, co dobre tym, którzy żyją w niewinności. No, w Chorwacji mam swoją wyspę, którą odwiedzam, gdy tam wypoczywam. No, nie jest ona moja dosłownie, ale jest bezludna, więc często pływam na nią dla odpoczynku i, i relaksu. I dopłynięcie do niej wpław zabiera mi mniej więcej czterdzieści pięć minut. Następnie wychodzę na brzeg, wygrzewam się w słońcu, regeneruję i nabieram sił, by znowu wejść do wody i opływam moją wyspę dookoła kolejne trzydzieści minut, przy tym podziwiam piękne podwodne widoki, aby znowu potem wyjść na skalisty brzeg, wygrzewać się w słońcu, nabierać siły i się regenerować. Po czym znowu wchodzę do wody i wracam na brzeg. No, kiedy zmęczysz się życiem, wychodź na brzeg, aby wygrzewać się w słońcu Jego obecności. Widzisz, tam znajdziesz e, odprężenie, relaks, zrelaksowanie. Tam znajdziesz odświeżenie i nabierzesz nowej siły na kolejne zadanie, ponieważ Jego słońce, jak czytamy, czyli łaska i chwała, nigdy nie zachodzą, a lato z Bogiem trwa na okrągło cały rok. Chcę, abyś o tym pamiętał w tym tygodniu.